Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Kia Sportage, jednostki napędowe produkcji koreańskiej i japońskiej. Istnieje dość szeroka gama silników dla tego pojazdu. Wszystkie silniki mają wysokie parametry techniczne, za które lubią kierowcy. Charakterystyka techniczna. Kia Sportage to popularny koreański crossover, młodszy brat Sorento. Pojazd ujrzał świat w odległym dwa tysiące dziesiątym roku. Platforma do tworzenia służyła konkurencyjnym samochodom, a także crossoverom linii Kia. Hyundai G cztery K Mitsubishi cztery B dwanaście, dwa przecinek cztery litra, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych, osiem przecinek siedem litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym. Olej silnikowy Kia Cerato, Kia Optima, Kia Sportage, Kia Sorento, Hyundai X trzydzieści pięć, Hyundai Sonata, Hyundai Santa Fe, Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Outlander, Mitsubishi Delica, Chrysler dwieście, Chrysler Sebring, Citroen C-Crosser, Dodge Avenger, Dodge Caliber, Dodge Journey, Jeep Compass, Jeep Patriot, Peugeot cztery tysiące siedem. Dane techniczne silnika G cztery K D, dwa przecinek zero litry, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, siedem przecinek zero litrów na każde sto kilometrów w trybie mieszanym. Olej silnikowy Kia Cerato, Kia Optima, Kia Sportage, Hyundai Elantra, Hyundai X trzydzieści pięć, Hyundai Sonata, Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Outlander, Mitsubishi Ascent V R, Chrysler Sebring, Dodge Avenger, Dodge Caliber, Jeep Compass, Jeep Patriot, Proton Inspira. Silnik Kia Sportage dwa przecinek zero litra, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, pięć przecinek dziewięć litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym. Olej silnikowy Kia Cerato, Kia Sportage, Hyundai Elantra, Kia Ceed, Kia Spectra, Hyundai Tucson, Hyundai Sonata F, Hyundai i trzydzieści, Hyundai Coupe, Hyundai Trajet, Kia Carens. Usterki i naprawy. Silnik Sportage jest dość niezawodny, ale ma też szereg problemów, których nie da się uniknąć. Rozważmy główne usterki występujące podczas pracy silnika. Dieselit przed rozgrzaniem jest powszechną rzeczą dla G cztery K D cztery B jedenaście. Odpiszmy na cechy silnika. Gwizdanie łożyska sprężarki klimatyzacji, po wymianie, problemy znikną. Trzaski. Ten dźwięk jest obecny we wszystkich G cztery K D cztery B jedenaście i denerwuje właścicieli. Uspokój się, To praca wtryskiwaczy. Wibracje przy tysiąc do tysiąc dwieście obrotów slash min, wymienić świece, jechać dalej. Jak widać, silnik nie ma globalnych problemów, dlatego można go uznać za niezawodną jednostkę napędową. Silnik Kia Sportage. Podsumowanie. Kia Sportage ma dość szeroką gamę jednostek napędowych, które przypadną do gustu każdemu kierowcy. Konserwacja silników odbywa się po prostu, ale naprawa będzie musiała być przeprowadzona w centrum serwisowym.